Powstanie styczniowe było mm, wydarzeniem wyjątkowym, zrywem niepodległościowym o wielkim znaczeniu, zrywem największym obok Konfederacji Barskiej, jeśli chodzi o zrywy niepodległościowe. Wydarzeniem z przesłaniem uniwersalnym. Hasło za naszą i waszą wolność jest aktualne, było aktualne przez większość dziewiętnastego wieku, jest aktualne i dzisiaj, szczególnie tutaj. Dlaczego Powstanie styczniowe było wyjątkowe? Z tego względu, że dziedzictwo tego powstania niosło się przez kolejne dziesięciolecia. Z tego dziedzictwa czerpały następne pokolenia. Trzeba pamiętać, że po powstaniu styczniowym na świat przychodzili, przyszli legioniści Piłsudskiego, Józefa Piłsudskiego. To oni byli wychowywani do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, czyli do momentu odzyskania przez Polskę niepodległości, w tradycji powstania styczniowego, w szacunku do weteranów, w pewnej gloryfikacji tych idei. Sam Józef Piłsudski chciał wyciągnąć wnioski z powstania styczniowego, które co prawda było przegrane, ale utorowało drogę do wolności. Józef Piłsudski te wnioski wyciągnął i jak wiemy dokończył dzieła odbudowy państwa polskiego. Ja bym chciał w tej chwili jeszcze wspomnieć o jednym aspekcie powstania styczniowego, które jest może mniej znane, ale jednak istotne. To jest rola kobiet. Ponieważ nam się powstania kojarzą, no i słusznie, z, z wielkimi walkami, w których uczestniczą mężczyźni, ale powstanie styczniowe tak naprawdę już zaczynało się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy powstało zjawisko pewnej żałoby narodowej, czyli noszenia strojów czarnych, długich sukien. Kobiety zaczęły aktywnie uczestniczyć w konspiracji, w, w, w raportowaniu, w niesieniu pomocy. Kobiety zaczęły później, mówi się, że kobiety były duszą powstania. Nie ma może wśród nich takich postaci jak Emilia Plater, znana nam chyba wszystkim, ale są postaci jak Henryka Pustowojtówna na przykład, która obok Mariana Langiewicza dzielnie walczyła o wolność narodu polskiego. Po powstaniu kobiety musiały wziąć na swoje barki wiele, wiele różnych czynności, które dotychczas były wykonywane przez mężczyzn. Mężczyźni byli podlegani, poddawani represjom, zsyłani w najgorsze, najgorsze rejony Rosji. Te kobiety później otrzymały dzięki dekretowi Józefa Piłsudskiego równouprawnienie i wolność w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Dlatego w tym dniu też warto o tym aspekcie pamiętać, ponieważ jest to, wiadomo, efekt, aspekt troszeczkę może poboczny, ale jakże istotny, jeśli chodzi o przyszłość państwa polskiego, przyszłość kobiet, przyszłość mężczyzn, przyszłość wolnego narodu polskiego. Dziękuję serdecznie.